W jaki sposób dostała pani rolę Krew z krwi? Czy to była propozycja po prostu od Ksawerego Żuławskiego, czy w jakiś inny sposób?
Tak naprawdę mm, nie bezpośrednio od Ksawerego, to znaczy już Małgosia Retej, producentka, spotkała się ze mną i ona była zdecydowana, żebym to ja zagrała Carmen. Myślę, że to ciekawy serial, nie wiem, jak się panu podobał.
Podobał się, powiem szczerze, że taki bardzo autentyczny, bliski życia i widać było, że duży jest nacisk właśnie na to położony.
No właśnie, wydaje mi się, że on jest dosyć aktorskim i porządnie zrobionym serialem filmowo, to znaczy inscenizacja, zdjęcia, ta reżyseria, rodzaj aktorstwa. Mam nadzieję, bo bardzo się o to staraliśmy i bardzo chcieliśmy, żeby tak wyszło, żeby to było filmowe. I mam nadzieję, że nam wyszło, także ja po prostu zapraszam, zapraszam na ten serial.
Jeszcze wróćmy na koniec do, do seriali, bo pani gra i w tych bardziej komercyjnych, i w tych mniej komercyjnych. Dlaczego pani wybiera te bardziej komercyjne?
Grałam w pensjonacie pod Różą, grałam w Heli w Opałach, e, grałam teraz gościnnie, gram, grywam na przykład i w Głębokiej Wodzie, i w pra, Prawo Agaty, które ostatnio się pojawiło. E, natomiast bardzo lubiłam Prosto w serce na przykład, czy Helę w Opałach i tak naprawdę uważam, że to dla aktora jest bardzo dobry poligon. Aktor tam bardzo dużo się uczy sprawności technicznej na przykład. To jest robione szybko, e, trzymanie pozycji, łapanie światła, wchodzenie w pozycję, to jest naprawdę dobry poligon. Ja uważam, że ja też trafiłam na plany tych seriali dosyć późno, więc yy, i swoje przepracowałam w teatrze, więc nie było jakiejś takiej obawy, że seriale mogą mnie zepsuć i nauczyć złego grania.
Tak, ale um, też jest taka opinia, że w serialach, które wiadomo, kręci się szybko, bo one szybko muszą powstać, szybko iść na antenę, y, grają raczej y, aktorzy nie, nieprofesjonalni, zawodowi.
O, ja, o nie, tutaj ja uważam, że do takich szybkich seriali, coś co musi być bardzo szybko y, wykonane, jak najbardziej potrzebny jest bardzo sprawny aktor, bo wtedy ta robota idzie szybko. Natomiast co do tego, że grają czasami nie aktorzy zawodowi, no tak jest, no.
Czyli nie odmawiajmy na przykład Kasi Cichopek możliwości zagrania w takim serialu.
Jak ktoś ładnie gra i ktoś go chce oglądać, czy gdybym ja umiała rzeźbić i rzeźbiła, no, no dlaczego miałby ktoś nie kupować mojej rzeźby? <laughs> Natomiast rozumiem zdenerwowanie rzeźbiarza, że on umie więcej, <laughs> a nie może sprzedać. Nie, nie, no nie mam nic przeciwko temu, żeby amatorzy grali. Grają, są obsadzani. Oczywiście czasami mnie bolą uszy, bo czasami słyszę e, tą amatorszczyznę, ale, ale jest bardzo dużo aktorów amatorów, którzy bardzo dobrze grają.